Smaruję takim czymś, nie pamiętam, jak to się nazywa, tutaj rogi, żeby się trzymały.
Daj mi nożyczki. Żywicą.
Ja daję żywicę, żeby to bardziej zabezpieczyć.
Dobra, pomoczyć, tak? Tu mamy układacza. Układacz, co robisz?
Układam.
Kto by się spodziewał?
No, ciężko się domyślić.
I potem chłopaki. Co chłopaki robią?
Ja jestem suchym pędzlowym. Tutaj pięknie doklepuję tą tkaninę, tak można powiedzieć.
Ja. A ja jestem twardym wałkiem i wałkuję tutaj koło tych drutów.
Pana, porównuj, zatrzymaj się na chwilę. Pana.
A tu mamy...
Dobrze idzie?
No, chłopaki dobrze robią.
Bardzo!
Zobacz pana, jak ładnie.
Co robicie? A ty jeszcze się nie nauczyłeś mówić, tak? Jesteś tak krótko w szkole, że...
My tniemy tkaninę,
Janek, musisz tu dokleić.
Po co?
Do czego?
żeby zaklejać, czy no, żeby
A nie pamiętasz, jak tam robiłeś?
No tam doklejałem tutaj pod spodem, tutaj tu była trochę.
ty tutaj to zaklejać. Żeby miksować.
Dodałeś?
No dałem, no.
Tak, żeby temu co...
Już mogę?
Babka.
Żabsona.
Oddaj już to.
No, to Żabsona.
A Żabson nie siedzi w tego?
Nie, nie bój żaby.
W Warszawie?
Coś tak mówi, nie bój żaby.
Ja wiem, ale Żabson nie siedzi. Na razie niech zastopują.
Euro eksport pije.
Jeszcze. Dobra,
To jest
No, Teura,
na tą A na skręcać.
Peura.
Ej.
Teura eksport jest najlepszy na świecie.
Telefon na
Do mnie! Do mnie, czy mi to podasz?
Gdzie to podasz
Jak wrażenia?
Bardzo dobrze.
I która wygra nazwa?
Pięknie wyszło.
Adolf!
Będzie pan zadowolony.
Adolf!
Jak tam chłopaki?
Źle!
Dobrze.
Dobrze.
Źle?
Dobrze, dobrze.